Stworzyliśmy przestrzeń do dzielenia się wiedzą, budowania relacji i integracji międzynarodowego środowiska medycznego. Warszawa. Serce Polski w samym sercu Europy. To tu, bazując na wieloletnich doświadczeniach organizacji szkoleń kadawerowych w naszym ośrodku Poznań Lab, stworzyliśmy wyjątkowe miejsce. Warsaw Lab – Instytut Medycyny Praktycznej. Miejsce, gdzie lekarze wielu różnych specjalizacji mają możliwość poszerzenia swojej wiedzy, znajomości anatomii i doskonalenia umiejętności praktycznych, uczestnicząc w kursach z wykorzystaniem ludzkich nieutrwalonych preparatów anatomicznych. Szkolenia praktyczne z wykorzystaniem kadawerów są jedną z najbardziej wartościowych form edukacji medycznej. Ponieważ bezpieczeństwo i komfort pracy na kadawerach są dla nas priorytetem, preparaty wykorzystywane w naszych ośrodkach pochodzą od licencjonowanych dostawców z U S A. Są testowane pod kątem wirusologicznym i nie wykazują aktywności biologicznej. Wysoka jakość preparatów zapewnia uczestnikom szkoleń odpowiedni komfort pracy, doskonałe warunki do nauki anatomii oraz możliwość stosowania różnorodnych technik operacyjnych. Zaprosiliśmy do współpracy największych ekspertów w dziedzinie anatomii, ortopedii, laryngologii, ginekologii, neurochirurgii, chirurgii ogólnej, chirurgii estetycznej i plastycznej i wielu innych. A także firmy medyczne i farmaceutyczne pragnące uczestniczyć i wspierać proces edukacji swoich klientów. Oferujemy kompleksową organizację wydarzeń edukacyjnych. Z przyjemnością wesprzemy Was w przygotowaniu programów szkoleń, zaproszeniu wykładowców, rezerwacji hotelu, transferów i restauracji. Doskonale wyposażone zaplecze edukacyjne, klimatyczna kafeteria, piękna architektura i skąpane w zieleni otoczenie budynku tworzą niespotykane w skali Europy miejsce spotkań naukowych, biznesowych i towarzyskich. W Warsaw Lab znajdziecie wszystko, czego szukacie. Najwyższej jakości edukację, niezawodną organizację kursów i nasze wsparcie. Do zobaczenia w Warszawie. Do zobaczenia w Warsaw Lab.